Rafał, jak się zaopatrywałeś na podjęcie decyzji przez brata, że jednak będzie zawodowcem? Miałeś jakieś przeciw, tam jakieś, powiedzmy sobie, jakieś ale? Nie do końca byłeś przekonany do tego zawodu, zawodowstwa, czy jednak myślałeś, że od początku, że Łukasz sobie poradzi z tym?
Czy znając, znając Łukasza charakter od podszewki, prawda? Wiedziałem, wiedziałem, że sobie poradzi. Jest to, jest to twardy gość, który po prostu, jeżeli wchodzi do ringu, to, to zawsze, zawsze chce wygrać. Zawsze chce wygrać i nigdy, nigdy nie odpuszcza, zawsze boksuje do końca. Co do, co do samego, co do samego przejścia, no to był to dwa tysiące szósty rok, prawda? Końcówka roku.
Grudzień.
Dokładnie. I Łukasz dokładnie szesnastego grudnia, chyba w przeddzień swoich urodzin, podpisał kontrakt. Co na pewno? Na pewno został jakiś żal, że, że, nie, że nie wystąpi na olimpiadzie w Pekinie. Ale z drugiej strony, patrząc na to, kiedy pojechał na Mistrzostwa Europy w dwa tysiące szóstym roku, od razu trafił na wice, wicemistrza świata, na Rosjanina. Można, można powiedzieć, że walka, walka, walka się zakończyła bodajże przed czasem w drugiej rundzie, wskutek dwudziestu czy drugiej, już mniejsza z tym, wskutek dwudziestopunktowej przewagi.
Trzeci chyba, czy, czy drugi, tak.
Kiedy, kiedy zobaczyłem na, nagranie, nagranie walki, to uznałem, że była to totalna bzdura. Mógł spokojnie boksować przez cztery rundy i wtedy mógłby...
Pierwszą rundę wygrałem.
No właśnie, a propos tego punktowania, już poruszmy ten temat, to kiedy rozmawiałem z Piotrkiem Wilczewskim, to też się wypowiadał na temat e, tych kosmicznych punktacji. Jak to jest generalnie z tą punktacją?
Powiem, powiem tylko tyle. Zawsze, zawsze przypomina mi się, przypominają mi się Mistrzostwa Europy z dwa tysiące czwartego roku. Transmisja, transmisja na Eurosporcie. Akurat boksował Kuziemski też z Rosjaninem. Pada na podwójną gardę, punkt dla Rosjanina. I myślę, że to wystarczy za komentarz, prawda? Nieraz, nieraz, nieraz wystarczy, tak jak Łukasz wcześniej powiedział, nieraz wystarczyło trafić delikatnie w gardę. I wtedy, wtedy Aleksy również przegrał przed czasem R S C O, czyli przewaga dwudziestu czy tam, no, dwudziestu punktów. Spoglądając na jego twarz, widać, że nawet nie był zmęczony. Po prostu wyglądał, jakby dopiero miał wchodzić do ringu, a już został odesyłany z kwitkiem.
No ja schodząc po pierwszej rundzie, to wydawało mi się, że z trzema y, punktami prowadzę, bo już uderzyłem kilka akcji, lewy, lewy, prawy, na dół, lewy, lewy, prawy, na górę, gdzieś zakręcałem na nogach, schodziłem z nim ciosu. Wydawało mi się, że powinienem rundę wygrać koło trzech, dwóch, trzech punktów. No, podświadomie wiedziałem, że może być koło remisu. Schodzę, byłem umówiony z kolegami, że pokażą mi e, punktację. Jak mi, jak mi koledzy pokazali, że jest osiem w dół, no to powiem szczerze, że odechciało mi się wszystkiego, bo gdzie pierwszą rundę wszedłem naprawdę naładowany i wydaje mi się, że pierwszą rundę dwoma, trzema, trzema punktami wygrałem. Oglądałem tą walkę z wieloma osobami, z ludźmi, którzy się znają na boksie i ich zdanie też było takie, że na pewno nie przegrałem tej rundy, a jeszcze ośmioma czy ilomaś tam punktami. A więc na pewno to podcina troszeczkę skrzydła, tym bardziej, że to była pierwsza walka Jeszcze w eliminacjach, no czyli ten, który odpada, to w ogóle nie ma szansy na medal, a to było nie do pomyślenia, żeby zawodnik Rosji wrócił do, do domu bez medalu, więc w tej strefie, dopiero w strefie medalowej, czy nawet chyba, z tego co pamiętam, to dopiero w finałach tak naprawdę to, to sędziowanie było takie najbardziej zbliżone do tego, co się działo w ringu, a w takiej strefie eliminacyjnej czy ćwierćfinału, gdy jeden odpadał bez medalu, to no, często było, wielokrotnie było tak, że wygrywał ten po prostu, który miał wygrać.
No i wracając, więc tutaj właśnie co, co do olimpiady. Wiadomo, trzeba było jeszcze przejść eliminację, no ale przy takim sędziowaniu można powiedzieć, że gdyby, gdyby Łukasz nie pojechał na olimpiadę, byłyby dwa lata w plecy. Byłyby to dwa lata po prostu stracone. Stąd ta decyzja, żeby po prostu przejść na, przejść na zawodowstwo. A dwa, że yy, był to młody chłopak i trenując dwa razy, dwa razy dziennie, nie możesz myśleć o jakiejś normalnej pracy. Pieniążków żadnych nie dostawał ani z P Z B, ani, ani z klubu, ani z miasta, więc, więc tak naprawdę no, chłopak, który ma osiągi, robi wynik, trenuje z orzełkiem dla, na piersi, a nie dostaje na chleb.
Ani z miasta.
Kolejne dwa lata w ten sposób po prostu nie było o tym mowy. Dlatego, dlatego uznałem, że decyzja podjęta przez Łukasza była, była, była decyzją słuszną.
Ale pół roku się borykałem, bo tak jak mówię, już po Mistrzostwach Polski w, chyba w styczniu czy w lutym dostałem po, po, propozycję z kwotami, naprawdę niezłymi kwotami i przez pół roku dalej y, trenowałem za darmo, dokładając do interesu, bo, bo nie uwiązałem się, podpisując umowy z Polskim Związkiem Bokserskim na jakieś tam śmieszne pieniądze i przykładowo i przy okazji na weksel w wysokości czterdzieści tysięcy złotych, gdybym przeszedł na zawodowstwo przed olimpiadą. Nic nie podpisałem, więc nie dostawałem kompletnie żadnych pieniędzy i, i przez pół roku, czy nawet troszkę więcej, bo tak więcej, bo dopiero w grudniu podpisałem kontrakt zawodowy, a mistrzostwa były w lutym, czyli przez praktycznie okres całego roku, mając taką perspektywę, że mogę zarabiać naprawdę świetne pieniądze, jednak odstawiłem to, bo chciałem sprawdzić, jak wygląda boks międzynarodowy w seniorach, jak to wygląda na arenie międzynarodowej, ale przekonałem się, zastanawiałem się, jak to może wyglądać w przyszłości. No i też szczerze powiedziawszy nie widziałem szansy na swój rozwój w polskim boksie amatorskim. Dlatego zdecydowałem się, że przejdę jednak na zawodowstwo.